Poezja i dobroć. Rok Norwida w dwójce.
Dziś posłuchamy wiersza, który otwiera zbiory poezji Cypriana Kamila Norwida. Ten sonet powstał prawdopodobnie w tysiąc osiemset trzydziestym dziewiątym roku i został opublikowany przez poetę rok później na łamach Gazety Porannej. Jak analizują badacze, Samotność to pierwszy kryptopolityczny wiersz Norwida, w którym skupiają się ówczesne nastroje społeczne i polityczne Warszawy. W tym sonecie pojawiają się słowa klucze, z którymi wiążemy dojrzałą twórczość autora Prometidiona. Są nimi cisza i samotność. Jednym, w jednym z późniejszych liryków Norwid pisze: cisza jest głosów zbieraniem. Posłuchajmy, co osiemnastoletni poeta miał do powiedzenia o samotności. Wiersz Cypriana Kamila Norwida czyta Stanisława Celińska.
Samotność. Cisza. Niekiedy tylko pająk siatką wzruszy lub przed oknem topole wietrzyk pomuskuje. Och, jak lekko oddychać, słodko marzyć duszy. Tu mi gwar, tu mi uśmiech, myśli nie krępuje. Jak niewolnik, co ciężkie siłą więzy skruszy i zgasłe życie w sercu na nowo poczuje, tak ja, na chwilę zwolnion z natrętnych katuszy, wdzięk i urok milczenia czuję i pojmuję. Bo gdy w kole biesiady serce nas nie łączy, gdy różnorodne myśli mieszkać z sobą muszą, gdy dusza duszy pojąć, zrozumieć niezdolna, próżno nektar napojów hojnie się wysączy. Śmiechy, piosenka, biesiada, wszystko jest katuszą. U mnie rozkosz i życie, gdy moja myśl wolna.